Dzień dobry. W tym tutorialu omówię, jak utworzyć projekt, opierając się na funkcjonalnościach osprzętu, a nie na konkretnej serii. Te wybiorę po ukończeniu zestawienia. Funkcjonalność ta działa również offline. Zaczynam od wyboru marki, weźmy Berker i klikam w projekty funkcjonalności i dalej w ikonę plus. Nazywam projekt i pierwsze pomieszczenie. W kolejnym kroku wybieram typ serii, weźmy klawiszową i tworzę pierwszy zestaw. Wybieram ramkę i elementy funkcjonalne. W tym widoku produktów jest bardzo dużo, więc korzystam z filtrów. Tutaj mogę wybrać odpowiednie łączniki, gniazda czy inne rodzaje produktów, ale najszybciej zestawienie utworzę, opierając się na wcześniej zdefiniowanych produktach ulubionych, które umieściłem w folderze ulubionych. Mam tu produkty, z których najczęściej korzystam. Wybieram dwa gniazda z uziemieniem i wpisuję, ile takich zestawów potrzebuję. W ten sposób dodaję kolejne zestawy. Nie muszę za każdym razem wybierać odpowiedniego folderu ulubionych produktów, aplikacja pamięta mój poprzedni wybór. W kuchni mam już wszystko, więc dodaję kolejne pomieszczenie i w podobny sposób tworzę kolejne zestawy. Tym razem do salonu, cały czas opierając się na ulubionych produktach. Jak dodawać produkty do ulubionych, można zobaczyć w osobnym tutorialu. Jak widzicie, korzystanie z ulubionych pozwala nam bardzo szybko tworzyć zestawienie. Załóżmy, że zestawienie jest już gotowe, więc przechodzę do podsumowania projektu i wybieram odpowiednią serię wzorniczą. Żeby to zrobić, muszę mieć już dostęp do internetu. Wybiorę może Berker Q1 w antracycie. Aplikacja informuje mnie, że udało się dopasować wszystkie produkty, więc mogę zapisać zestawienie w projektach. Przechodząc do listy elementów, wszystkie referencje mam zsumowane i podaną cenę katalogową netto. Takie zestawienie mogę pobrać w pliku PDF lub XLS, wysłać na maila lub przenieść do koszyka hurtowni online.